O co pokłóciły się zwierzęta w koszyku? Co wkładamy do tradycyjnego koszyka wielkanocnego? Odpowiedzi na pytania znajdziecie w dzisiejszym filmie. Na początek posłuchajcie wiersza Legenda o białym baranku. Posłuchajcie tylko, ile było krzyku, gdy się pokłóciły zwierzęta w koszyku. Malutkie kurczątko, bielutki baranek, brązowy zajączek i kilka pisanek. Żółciutki kurczaczek macha skrzydełkami. Jestem najpiękniejszy, żółty jak salami. Mam czerwony dziobek i czerwone nóżki, falujące piórka, tak jak u kaczuszki. Co ty opowiadasz? Dziwi się baranek. Jestem cały z cukru. Mam cukrową mamę. Dzieci na mój widok bardzo się radują i z mojego grzbietu cukier oblizują. Brązowy zajączek śmieje się wesoło. Jestem z czekolady, opowiada wkoło. Właśnie mnie najbardziej uwielbiają dzieci. Już na sam mój widok dzieciom ślinka leci. Dlaczego tak głośno kłócą się zwierzątka? Dziwi się pisanka zielona jak łąka. Dziwią się pisanki żółte i czerwone, brązowe, różowe, szare, posrebrzone. Czas na pytania dla uważnych. Jakie zwierzątka gościły w koszyku? W koszyku gościły malutkie kurczątko, bielutki baranek i brązowy zajączek.
O co kłóciły się zwierzątka? Zwierzątka kłóciły się o to, kto z nich najważniejszy. Jaki kolor miały pisanki? Pisanki miały kolor zielony, żółty, czerwony, brązowy, różowy, szary i posrebrzany. Czy wiecie, co jeszcze wkładamy do tradycyjnego wielkanocnego koszyka? Do koszyka wkładamy jeszcze chleb, sól, wędlinę, babkę, chrzan i bukszpan. Myślę, że poradziliście sobie z odpowiedziami. Brawo! Dobór produktów w wielkanocnym koszyku nie jest przypadkowy. Każdy włożony produkt ma bowiem znaczenie symboliczne. Co symbolizują? Pomogę wam. Chleb symbolizuje ciało Chrystusa. Wkładamy go do koszyka, aby zapewnić sobie dobrobyt i pomyślność. Jajka są symbolem nowego, rodzącego się życia. Sól symbolizuje oczyszczenie, prostotę i prawdę. Chroni również produkty przed zepsuciem. Wędlina jest symbolem dostatku, bogactwa i dobrobytu. Baranek to znak Chrystusa, który zwany jest również Barankiem Bożym. Uosabia zwycięstwo życia nad śmiercią. Babka jest symbolem umiejętności i doskonałości. Chrzan jest oznaką zdrowia, a także ludzkiej siły, którą chcemy mieć przez cały rok. Bukszpan zwykle ozdabia koszyk. Zielony kolor bukszpanu to nadzieja na zmartwychwstanie i życie wieczne.